Siemaneczku, tutaj Wenta i zapraszam was do dziewiętnastego odcinka z serii Twierdza H D. Dzisiaj rozpoczynamy misję pod tytułem Wilk w klatce, tak więc zaczynajmy.
Kiedy wilk gdzieś daleko zbierał siły, mieszkańcy kilku ziem, które niedawno podbił, wszczęli przeciw niemu bunt.
Bądź przeklęty ty i twój król! Może udało ci się zabić tamtych, ale dopiero teraz dostaniesz lekcję prawdziwej sztuki wojennej. Wynik tej wojny przechyla się na naszą stronę. Ale miej się na baczności. Wilk to zwierzę zupełnie inne od tych, które do tej pory spotykałeś na swojej ścieżce. Wysyłam ci na pomoc mojego najprzedniejszego uzdrowiciela. Mam przeczucie, że przyda ci się ktoś taki. Zamknij wilka w pułapce, umacniając twierdzę, którą zaczęliśmy budować na granicy jego ziem. A potem poczekaj, aż odnajdą cię jego ludzie. Napastnicy zapewne będą chcieli rozsiać wśród twoich ludzi zarazę, więc bądź przygotowany na każdą ewentualność. Skorzystaj ze swych wojowników i mangoneli, aby zadawać dotkliwe straty szeregom wroga.
Okej, poziom trudności bardzo trudny. Strategia. Przygotuj się na desperacką obronę. Zaciągnij tylu łuczników, ile możesz i umieść ich w basztach. Wyszkól wielu inżynierów, skieruj ich do służby przy oleju i obsadź nimi zewnętrzne mury. Porady. Sprowadzenie kilku uzdrowicieli ułatwi walkę z ewentualną zarazą. W swoich basztach umieść mangonele, aby przerzedzić atakujące cię oddziały. Wojownicy to trudny przeciwnik, ale możesz ich pokonać, jeśli będziesz mądrze wykorzystywał wrzący olej. Oprócz tego kolejne pojęcia i możemy zaczynać misję. Na sam początek sobie zmniejszymy tutaj prędkość. E, od razu robimy to w ten sposób, że budujemy tutaj mury dosyć grube.
Tak. E, jeszcze jeden raz sobie powiększy, poszerzymy te mury. Następnie wypadałoby zrobić e, tak. E, wy będziecie strzelali gdzieś tutaj.
Mangonela gotowa, sir. Określić zasięg.
E, następnie od razu tak naprawdę przechodzimy do kupywania łuczników kolejnych.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir.
Na rozkaz!
Wy wszyscy idziecie tutaj.
Naprzód!
E, będzie niestety jakiś problem tutaj z pozyskaniem e, kmieci później na pewno.
Wasza łaskawość?
Tu mamy targowisko. Z targowiska e, od razu tak naprawdę sprzedajemy e, tutaj żelazo. Z pozyskanych pieniędzy kupujemy jak najwięcej tutaj kuszników, ile możemy tak naprawdę. piętnaście kuszników możemy pozyskać, to oczywiście tyle sobie zatrudnimy od razu.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Czekamy na rozkazy.
Wy wszyscy idziecie od razu na mury.
Tak? Wyruszamy.
Ser?
Kusznicy również idą na mury.
Ruszać się!
E,
Przygotow wiadomość od wilka.
Wkrótce rozdepczę ciebie i całe to robactwo.
wy robicie tutaj tarczę. Wypadałoby zrobić jakiś jeszcze młyn przed e, tym, tym, tym całym atakiem oraz jakieś piekarnie. Tylko ciekawe, gdzie one się zmieszczą. Jedna piekarnia, druga piekarnia, trzecia. Dobra, z trzy się zmieściły. To na sam począteczek powinno starczyć tutaj. Yy, boję się troszkę, że yy, będzie to duży atak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Yy, potrzeba nam nowych rekrutów. No to sobie zrobimy może jeszcze jaką, jakiś domeczek. Chociaż ludzie przybywają. To sobie przyspieszę najwyżej. E, tworzymy jednego bądź też dwóch e, tych, te domki właśnie z uzdrowicielem. I na sam począteczek może to być, może być.
Wojska wilka atakują.
Dobra, wojska wilka atakują. No to już
Potrzeba nam nowych
Uwaga!
wy od razu idziecie tutaj, bo będziemy za chwilę atakowani tutaj niestety przez e, krowy, które nie dadzą mi po prostu dostępu do kmieci.
rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów,
Wy
Gotowi do boju, sir.
sir.
idziecie od razu tutaj.
Potrzeba nam nowych
Ci, co
Na pozycjach.
rekrutów, sir.
zdążą, to idą od razu.
Szybki marsz! Uwaga!
Dobra. E, troszeczkę sobie obróciłem e, mapę przez przypadek. E, idziecie jeszcze. E, ty idziesz jeszcze tutaj i teraz mamy osiemnaście kuśników. W miarę dobrze nam to poszło na sam począteczek. E, miejmy nadzieję, że pójdzie tak dalej. Dobra, uzdrowiciele sobie jako tako radzą. E,
Tarcza przygotowana.
wy... Jeden idzie...
Tarcza przygotowana.
Jeden idzie tu, drugi idzie tu.
Tarcza przygotowana.
Zapomniałem właśnie o tarczach.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Dobra. Teraz mam jakieś pieniądze, troszkę mało. Sprzedamy sobie nieco drewna. Będziemy potrzebowali jednak jeden dom więcej. Z czego kupujemy sobie, budujemy od razu kilka chatek drwali dodatkowych.
Nie można tutaj tego zbudować.
Tak naprawdę od razu. Nie ma co tutaj czekać. Następnie zobaczmy, co tutaj możemy sprzedać jeszcze.
Nie masz wystarczającej ilości.
Wszystko sprzedajemy, z czego kupujemy od razu kolejne kusze. I tak sobie po prostu działamy. Będzie, będę sprzedawał tutaj właśnie.
Nasze zapasy żywności kończą się.
Dobra, zapasy są w miarę duże. To sobie zwiększymy właśnie tutaj podatki. Tu ładnie nam idzie. Dobra. Ładnie ich tutaj wybijamy, to na sam począteczek w miarę fajnie nam to poszło.
Wiadomość od wilka.
Twój czas na tym padole dobiega końca, więc lepiej zmów modlitwę.
Sprzedam sobie co mogę. Yy. I tak naprawdę to mo- można sobie dokupić teraz
Wojska wilka atakują.
chociaż trochę e, tych właśnie zbrój.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I jak będą rekruci, to sobie...
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A dobra, poczekamy teraz. E, tu jak mogę, jak zdążę jeszcze, to sobie o, odbudujemy nieco te mury.
No i czekamy tutaj na e, koniec ataku ze strony wilka. Ci, co mogą, niech idą tutaj od razu na mury.
Trzeba nam ser.
Kuszników musi być dużo w miarę. E, następnie e, mogę sobie nieco zwiększyć teraz.
Nasze zapasy żywności kurczą. Złoto wpływa do naszych skarbów.
Dobra, e, możemy nieco zmniejszyć teraz zapas, e, nasze podatki, e, bo sobie teraz w miarę radzimy dobrze. Dobra, z taką ilością zbrojnych już ładnie sobie radzimy. Niestety tutaj e, nasze farmy zostaną zniszczone, ale jakąś tutaj właśnie stratę niestety musieliśmy ponieść. No w tym przypadku były to farmy, które tutaj są. Troszkę tutaj zostało rycerzy na koniach oraz tutaj jakiś łucznik strzela. Nie wiem, jakim cudem on ma tutaj dostęp do nas, a my nie mamy.
Wasza łaskawość. Daj nam zadanie.
Dobra, tu wybudujemy sobie jeszcze dwie tarcze dodatkowe.
Buduję sprzęt oblężniczy.
I powinno być w miarę
Buduję sprzęt oblężniczy. Tak. Pozycja tarczy jest korygowana. To rozkaz.
dobrze teraz.
Pozycja tarczy. Wiadomość od twojego skryby.
Tutaj
Dotarły do nas wieści, że król bez najmniejszego oporu opanowuje kolejne ziemie.
bardzo miło mi jest to słyszeć. E, tu zrobimy sobie e, jakoś... A, niestety e, nie udało nam się. Rycerze padają bardzo szybko. No tutaj kilka tych zostało. E, oni atakują tutaj moją bramę chyba, ale nie, atakują mury. E, teraz tak, e, sprzedajemy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wszystko sprzedajemy. Z tego kupujemy kolejne kusze.
Wróg został pokonany.
Dobra. Kamień sobie oczywiście, kamienia nie sprzedawałem specjalnie, bo trzeba tutaj teraz załatać wszystko. Ja bym sobie nawet pogrubił te mury tutaj.
Oto co mogę. E, to jeszcze tu jedną krateczkę nawet mi się uda. I z tego co mogę, to jeszcze tu. Dobra, i teraz mamy w miarę fajne, e, duże, grube mury wybudowane. Mm.
Wiadomość od wilka.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
Dobra, jeszcze mamy troszeczkę czasu przed ostatnią bitwą, której się obawiam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
E, teraz należałoby zbroję kupić. Wykupić pięciu dodatkowych kuszników na mury.
Potrzeba nam broni, ser.
Szybki marsz!
No i działajcie.
Jak możemy pomóc? Ostrożnie z tym!
Widzicie tu.
Potrzeba kamienia.
Nie mamy kamienia. Kamień sobie kupimy, jeśli możemy.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Złota nie mamy. Otóż mamy teraz. No to się nam udało.
Wasza łaskawość?
Wy idziecie gdzieś tu.
Boże, ale tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Będziecie e, tutaj chronić. Najwyżej sobie tutaj właśnie wylejecie mm, to, ten gar ze smołą. I teraz z tego co mogę, to robię po prostu wilcze doły.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
W tym miejscu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Z tego co mogę, to sobie właśnie robimy to tak.
Potrzeba smoły.
Yy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
I teraz czekamy po prostu. Mogę sobie przyspieszyć na spokojnie. Jak wygl- jak to wygląda? dwadzieścia siedem kuszników. Eee, możliwe, że dadzą radę. Mówię możliwe, bo nie jestem pewien.
Wiadomość od wilka.
Wy atakujcie cały czas.
Jeśli będę musiał, zburzę twój zamek kamień po kamieniu, ale dostanę twoją głowę.
Dobrze. Czyli zaraz będzie atak. Miejmy nadzieję, że nam się uda go odeprzeć w miarę bez jakichś większych strat.
Wojska wilka atakują. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, to sobie jeszcze tutaj powiększę mm, te właśnie wilcze doły.
Potrzeba drewna.
No wojska dosyć spore, ale mamy też dużo kuszników, to powinniśmy sobie z nimi poradzić.
Hmm. Raczej mnie tutaj nie będzie stać na jakiś, na większą ilość jednostek, tak więc z tym co mamy, tym walczymy.
Mangonela gotowa.
Atakujcie tutaj.
Określić zasięg.
Trzeba troszkę nimi pomanewrować tutaj. Ładnie tutaj niszczymy kolejne e, machiny wno-, wroga. E, teraz zmieniajcie tutaj cel na ten kierunek i strzelajcie.
Mangonela gotowa, ser. Określić zasięg.
Dobra. To była, to jest ostatnia machina wroga, tak więc na spokojnie. Jak już tego nie będą mieli, to naprawdę nic mi nie zrobią. Eee, dobra, wróg się powoli będzie przebijał tutaj. Tak więc jak możemy, to zmieniamy sobie jakoś ustawienie tutaj teraz moich murów. Wejścia nie potrzebujemy. Tak więc wy e, niestety e, zostaniecie tutaj zamknięci. No niestety, ale tak musi być. E, zobaczę, czy mogę wybudować jakieś wilcze doły. Tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
E, nie mogę nigdzie.
Trzeba coś zbudować. Z tego naczynia ostrożnie, ale to naczynie parzy.
Dobra. Za chwilę będziemy tutaj wylewać. Zobaczymy, czy to, jak to działa fajnie.
Co mamy od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Możemy przetestować w sumie. Chociaż na razie mało zbrojnych tutaj jest.
Przysmażysz, przysmażysz.
Spróbujmy. Ładnie.
Przygotowaliśmy z tego naczynia okropnie się kapać.
Na rozkaz! Przeładować broń!
Atakujcie ich.
Ser? Czekać, aż podejdą bliżej. Na ramię broń! Zaraz będą sztywni. Gotowi do boju, sir. Już należą do ścisłego. Przeładować broń. Czekać, aż podejdą bliżej.
No i niestety się przebili.
Na pozycjach.
Miejmy teraz sans, e, nadzieję, że nam się uda
To stanowisko jest nieosiągalne.
Uwaga!
Jak możemy
przetrwać.
Na rozkaz.
Nikogo tam nie mamy na murach, ale możliwe, że nam się uda to przetrwać.
Potrzeba łaskawości.
E, tutaj kilku zbrojnych jest.
Ser.
No jakbyście zabili ich, to byłoby już ładnie.
Na ramię broni. Gotowi do boju, sir. Na pozycjach. Uwaga!
Idźcie tu.
Pozdrawiamy cię!
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra. To powinno już coś działać.
Na rozkaz.
Wróg przerwał nasze mury.
Dobra, wy atakujecie go.
Zaraz będą sztywni.
Dobra.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Następnie wilcze doły postawiamy ile się da.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba drewna.
Dobra, już nie mamy drewna. No i to tyle. Czekamy na jednostki rycerzy. Coś nie chcą atakować. Jeszcze ten jeden musi się tutaj ogarnąć oraz ci. E, to zrobię im jeszcze taki tutaj dostęp większy prosto do króla, do lorda. Mam nadzieję, że ogarną się teraz. Zrobimy większy tutaj przejście prosto do lorda. No coś tutaj nie gra.
Jesteśmy gotowi!
Nie chcą tutaj podejść. O, idą.
Mój panie! Naprzód!
Dobra, uciekajcie.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
No i się no udało.
Wiadomość od wilka.
Ach, lepiej spoglądaj często za siebie. Pewnego dnia poczujesz, jak potrafię gryźć.
Zwycięstwo!
Imponujące. Ale kiedy następnym razem ujrzysz moją chorągiew, będę stał pod nią osobiście.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!